Dzień dobry, dzień dobry. Witajcie, moi drodzy widzowie. Dzisiaj luźny vlog. Postanowiłem podjechać do najbliższego marketu Aldi tutaj, gdzie mieszkam, ponieważ mam dzisiaj wolne, ale także pustą lodówkę, a chciałbym sobie zrobić takie domowe śniadanie. Pokażę Wam sklep, życie codzienne tutaj w Sydney, Australia. Izi vlog, zapraszam. Ciekawostka, dzisiaj używam transportu publicznego. <laughs> Przyjechałem tutaj autobusem. A jak wiecie, bardzo, ale to bardzo dużo wcześniej poruszałem się swoim autem. Praktycznie wszędzie jeździłem samochodem, nawet na jakieś najprostsze zakupy. Dzisiaj używamy transport publiczny. To taka mała ciekawostka. O, już jesteśmy przy sklepach. Tutaj po lewej stronie jest Aldi, a po prawej jest Woolworths. Mnie interesuje dzisiaj tylko Aldi. Chyba że nie dostanę tego, czego szukam, to przeskoczę na drugą stronę do Woolworths. A, jeszcze jest Metro. Metro to jest takie mniejsze branża sieci sklepów Woolworths. A, tutaj jest Aldi. Co muszę kupić? No, takie pierdołki na śniadanie przede wszystkim. Może jakieś wędliny, sery i alternatywne pieczywo. No zaraz zobaczymy i od razu Wam pokażę ceny, bo wiem, że bardzo Was to interesuje. A chyba wezmę sobie koszyk, bo tak naprawdę nie wiem, czy to będzie ciężkie. Okej. O, jakie, zobaczcie. Jakieś czarne winogrona za 17 dolarów, ale drogo. No ale takie zwykłe już jest za 3,79. Z popularnych rzeczy pomidorki 4,29. Paczka takich cytryn 5,99.
No mięso, tak widzicie, powiedzmy beef na kotlety 10,49 za prawie 2 kilo. Wydaje mi się, że Aldi to wszędzie jest podobne, czy w Polsce, czy w Niemczech, czy w Anglii. No taka paka duża kurczaku 2 kilo za 7,49. Widzę, że na razie się tutaj rozpakowują. Nie biorę żadnego takiego mięcha. Interesują mnie takie lżejsze rzeczy jak ser. O, wezmę ten Swiss 4,49 na śniadanie. I cheese. Cheese wezmę. O. Zobaczcie, mascarpone jest promocja. 3,28. To wezmę, bo to na dzisiaj będzie. I jeszcze miałem sobie wziąć jakiś nisko słodzony dżemik. A, masło. Masło wezmę. Masło moje ulubione to jest takie z oliwek 3,49. 500 gram. Okej. Jogurty dzisiaj odpadają. Na przykład co? Tutaj macie śmietanę 4,09 albo 2,79. Tu jakiś też kremik, pudding cream kosztuje 3,29. Dobra. Takie rzeczy. Szukam jakichś takich, wiecie, krakersy, nie krakersy. Nie jem chleba od jakiegoś czasu. A, czekolady. Czekolada 3,99, coś takiego. Wszystkie w tej samej cenie. Ale czasami mam ochotę na jakiś nisko słodzony dżem. Miód tutaj 5,99. Troszkę większy za 8,79. Chrupki nie, chips tutaj po tej stronie są chipsy, ale to w ogóle mnie nie interesuje. Woda jest.
Napoje. 4 butelki soku takiego z lemonek, z cytryny. Dychę. Drogo. Co lubię pić? Lubię Pepsi Max. Kupuję często takie kartony, 30 puszek za 27,99. Cola, takie rzeczy to na pewno nie piję. A może chcielibyście wiedzieć, po ile są banany? Banany są 4,49 za kilogram. Banany wszędzie chyba są tanie. Są takie pastewne raczej, <laughs> wiecie, o co chodzi. Tu są takie rzeczy, które w ogóle mnie interesują, niskiej jakości. Jakiś sprzęt gospodarstwa domowego, buty i tak dalej, i tak dalej. Papier toaletowy. Kiedyś bardzo <laughs> ludzie pierwsze co zrobili i rzucili się na papier toaletowy, jak był Dawid. Kosztuje 8 rolek 7,49. Większy 18 rolek za 9,89. Tu jedzenie dla zwierząt. A, pokażę jedno, żebyście wiedzieli mniej więcej. Karma dla kotów 5,49. Dobra. Wybijamy się dalej. Z takich z chemii, powiedzmy, do czyszczenia szkła spray 1,89, bardzo tanio. To jest bleach, bardzo duża butelka. 2,09, bardzo tanio. Chemia jest bardzo tania. Płyn do zmywania naczyń, coś takiego za 1,39. Kurde, no wiecie co, jak za darmo. Płyn do płukania tkanin 2,99. Proszki 5,99 i tu jest, nie wiem, to chyba wygląda takie pudełko na 2 kilo. O, tu bardzo duży płyn do prania, 4 litry za 11,99. Spoko, no bardzo dużo prań. To jakiś najtańszy, bardzo duże pudełko, 4 kilo. Cytrynówka za 4,99. Też bardzo tanio. Chemia jest bardzo tania w Aldim. Mrożonki, to w ogóle nie kupuję takich rzeczy. Nie interesuje mnie to. Co? No, mało. Patelnia mnie interesuje. 3 dychy, 30 dolarów.
I tam jest dział z alkoholami, nie? O, i tutaj teraz znajdziemy sobie alternatywne pieczywo. Produkty ogólnodostępne, wszystkich interesują. Szczególnie w Polsce, gdzie się bardzo dużo piecze, 1,29 za kilogram mąki. Jakaś inna odmiana mąki 1,29. Biały cukier, nie wiem, czy to tanio, czy drogo, 2,59. Mleko, ja kupuję bez cukru, na przykład takie oat milk, czyli orzechowe. Zaraz się poprawię tutaj w filmie dokładnie. 1,95, czyli bardzo tania. Piję codziennie z kawą. Jajka, o, może jajka to wezmę sobie. Jajka kosztują, o te wezmę. 3,49. 12 sztuk. Zobaczcie, to jest ważne. Czyli 4 na 5 gwiazdek, czyli dobra, może być. Nie brać poniżej 4. Dobra, idziemy dalej. O, i tutaj będzie pieczywo, które mnie interesuje. Czy nie ma? Kurczę, nie widzę. Pampersy dla dzieci za 56 sztuk 11,99. A, dobra. A, to szampony, takie rzeczy, płyny. Na przykład taki australijski ketchup 1,99. No tanio. Sok cytrynowy 95 centów. O, pasta do zębów. Najtańsza 2,09. Lepsza za 7,49. Tuńczyk. Mała puszeczka za 1,09. I jeszcze jedna rzecz, na którą chciałbym zwrócić uwagę. Zwykły olej, taki dwulitrowy, kosztuje 6,59. Tutaj 6 też 59 dwulitrowy, ale już taki lepszy olej, jakbyśmy chcieli kupić, którego w tej chwili tutaj nie ma. Ale to jest oliwa z oliwek, to ja kupowałem za jakieś 12 dolarów za litr. Czyli można powiedzieć, że jest dużo droższy niż taki. A, przepraszam, tutaj już mam. O, ten często kupuję, Extra Virgin za 14,29 albo z oliwek za 13,99 1 litr. No i co? Zmierzamy do pieczywa. A taki zwykły chleb a kosztuje 3,99. Pita bread, czyli taki, wiecie, na kebaby, większy 2,59. Cztery takie małe za 2,59 też. Taki chleb tostowy 3,69. A co jem zamiast chleba? Jem taką alternatywę. Coś takiego. Choć nie jest to za bardzo zdrowe, ale za wszelką cenę unikam chleba i muszę się czymś ratować, czyli coś takiego kupuję. 3,49 to kosztuje. I jeszcze kupuję sobie dla odmiany, żeby nie było za bardzo codziennie na śniadanie to samo, to takie zwykłe krakersy, na przykład, o, te są fajne, 2,69, coś takiego. To mi wystarcza. Do tego ser, wędlina i można powiedzieć, że głodny nie chodzę. I niestety moja słabość, ale uwielbiam dżem z jakimiś kremami. Nie używam tego dużo. Mój ulubiony to truskawka. Także ląduje do koszyka. I jeszcze troszkę owoców. Wezmę sobie taką paczkę kiwi za 6,99. Dodatkowo jagody, borówki, tak, za 3,99. I jeszcze truskawki. Te wyglądają, nie wiem, może te 3,49. I to będzie wszystko. Zakupy zrobione. Jak wy widzieliście, to co wybrałem, zapłaciłem za to 45 dolarów.
No, Australia jest droga. To jest fakt. Parę rzeczy macie przeliczone na złotówki. Możecie sobie to porównać do cen w Polsce. Ja uważam, że Australia stała się bardzo droga przez wiadomo po jakiej akcji 3 lata temu. Wszystko skoczyło do góry, już nie wspominając o mieszkaniach, które są pod wynajem. To wskoczyło czasami nawet 100%, 80%. A takie zakupy spożywcze 50% to co najmniej, 60-70% w górę przez ostatnie 3 lata. Zarobki 5% do góry poszły, 10%. Fajnie jakby ktoś, kto tutaj pracuje, to mógł potwierdzić, czy się mylę. Przynajmniej z mojej strony tak to wygląda. No cóż, życie tutaj to jest prawo wyboru. Tak jak co niektórzy mi tutaj pisali w komentarzach, jak się nie podoba, wracaj do siebie. <laughs> Ja nie próbuję, powiedzmy tak, wiecie, narzekać, nie narzekać, tylko stwierdzam fakty. No wchodzę, patrzę, obserwuję, przeliczam. Prosta matematyka, nic skomplikowanego. To wszystko na dzisiaj. Aha, jeszcze na koniec. Spodziewajcie się naprawdę od dzisiaj odcinków mniej więcej, no postaram się nawet codziennie. Życie w Australii. Może o tej samej porze czasu polskiego, około 6 w południe, nowego odcinka. Nie wiem, czy to jest dla Was dobra wiadomość, czy zła. Może Was szybko zanudzę. To się okaże. Nie bójcie się pisać szczerze w komentarzach, tak jak i ja jestem dla Was szczery. Do następnego odcinka. Cześć!